dziesiątego lutego. Jest długo wyczekiwany piątek. Jestem studentem, który w wolnym czasie dorabia sobie w McDonaldzie. Jako że dzisiaj jest dzień wypłaty, to postanawiam wrócić w swoje rodzinne strony i udać się na gruby melanż. W drodze na dworzec nie da się nie zauważyć, że jest tam znacznie więcej ludzi niż zazwyczaj. Nic dziwnego, w końcu jest piątek i wszyscy wracają do domów. Okazję tę postanowili wykorzystać również menele, którzy zaczęli generować się w losowych miejscach ze znacznie większą częstotliwością niż zwykle. Zdaję sobie sprawę, że przeprawa do pociągu przez ludzi oraz zaczepiających meneli nie będzie prosta, ale nie mam innego wyboru. Kieruję się więc w stronę automatu, aby kupić bilet. W drodze do niego zaczepia mnie menel, który pyta się, czy mógłbym mu dać dwa złote. W mojej rodzinie zawsze było przekonanie, że na każdy pieniądz w życiu trzeba zapracować. Postanawiam więc wprowadzić tę zasadę w życie. Mówię więc do menela, że dam mu te dwa złote, ale pod warunkiem, jak zatańczy. Menel spojrzał się na mnie zdezorientowany, ale po chwili zaczyna tańczyć na dworcu jak na jakimś pierdolonym parkiecie. Dostał obiecane dwa złote, a ja idę dalej w stronę automatu. Nagle sytuacja się powtarza i podchodzi do mnie drugi menel. Drugi menel został przeze mnie również hojnie obdarowany datkiem pieniężnym wynoszącym aż dwa złote. Moja przygoda z menelami się na tym nie zakończyła. W drodze na pociąg podeszła do mnie grupka meneli, która złożona była aż z trzech osobników. Pewnie zauważyli, jak dałem dwóm poprzednim pieniądze, więc też do mnie podeszli. Nagle z ich ust wydobywa się magiczne zaklęcie, które to ma mnie nakłonić do przekazania im pieniędzy. Kierowniku, ma pan dwa złote pożyczyć? Myślę sobie, że sześć złotych to już nie byle jaka kwota, bo przecież za tyle to ja sam już mogę sobie kupić piwo i się napić. Ale z drugiej strony pomyślałem, że nieczęsto zdarza się okazja zobaczenia trzech tańczących meneli. Mówię więc, że mogę im dać te dwa złote, ale pod warunkiem, jak zatańczą. Menele, jak można się spodziewać, odwalili niezły pokaz umiejętności tanecznych. Ludzie na dworcu byli w niezłym szoku. Nie wiedzieli, co się kurwa dzieje. Cała sytuacja miała miejsce jeszcze kilkanaście razy. Kwotę, jaką wydałem na meneli, to około dwieście złotych. Widzę, jak przeze mnie na dworcu zaczyna tańczyć około połowa ludzi. Moja armia zbudowana z tańczących meneli nie przestaje rosnąć. W pewnym momencie miałem wrażenie, jakby wszystkie menele z miasta zgromadziły się na tym dworcu. Widzę, jak przez główne wejście od dworca wchodzi oddział policji i zaczyna przepędzać tańczących meneli. Podczas gdy policja próbuje ogarnąć cały ten bajzel, podchodzi do mnie jeden z policjantów i pyta się, czy mam coś wspólnego z tym całym zamieszaniem. Przedstawiam więc całą sytuację, jaka miała miejsce na dworcu. Policjant patrzy się na mnie z lekkim niedowierzaniem, po czym wystawia mi mandat wynoszący trzy tysiące złotych za nielegalne zgromadzenie publiczne. Koniec końców wsiadam do pociągu z myślą, że jedyny melanż, jaki dzisiaj zobaczę, to ten u Magikala na streamie.
Siedzę w domu, odpalam muzę na fulla. Gdyby flexy były ciosem, nazywałbym się Joshua. One pytają o Insta, wysyłają jakieś snapy. Chociaż wierszyki miłosne to nie są moje klimaty. Ale co?